Playboy Generation to zapach, którego nigdy nie recenzowałem, bo ciężko było go dostać. W końcu go kupiłem od sprzedającego, miałem go już wcześniej napisać, Rico, na Allegro sprzedają. Nazywa się Hurtownia Rico. Spoko ceny. Czasami mają więcej rzeczy niż Eglamour, więc nawzajem się uzupełniają. Jak coś Eglamour nie ma, to idę do hurtowni Rico. Zapach Playboy. Jest to zapach waniliowy, słodki, ciepło-korzenny. W ten sposób można przeczytać na internecie. Ktoś tam nawet napisał, że pachnie jak świeższa wersja Playboy VIP. Playboy VIP miałem. To jest ten, który ma białą czekoladę w składzie i rum bodajże, albo whisky. Raczej rum. Albo whisky. Poczekajcie chwilę. Tak, Playboy VIP ma rum w składzie, białą czekoladę, czerwone jabłko, mniej więcej co zawsze czuć. Ten natomiast kupiłem dlatego, że byłem zachęcony opakowaniem, bo jest ładne. Barwy mi przypominają LGBT+, to się chyba tak czyta. Wcześniej było LGBT, potem było LGBT+, a potem było jeszcze coś z literką Q. LGBTQ+. Przestałem to rozróżniać. Jak ktoś chce, to może w komentarzu napisać, co jaki symbol oznacza. Wróćmy do zapachu. Generation sugeruje, że ten jakby press to play, że to będzie coś jakby na nasze czasy. Co on ma w składzie? Nuty głowy to ananas, cynamon, bergamotka, więc będzie na pewno słodki zapach. Nuty środka to będzie fasola tonka. Poczekajcie, bo na polskim chyba jest trochę co innego. A nie, to jest to samo. Nuty serca to fasola tonka, lawenda i drzewo kaszmirowe, a nuty bazy to wanilia, skóra i cedr. Dlaczego go kupiłem? Kupiłem go dlatego, że ma podobno bardzo mocno wyczuwalną wanilię razem z fasolą tonką, która pachnie prawie jak wanilia z dodatkiem trawy zielonej. I jeszcze cynamon. Ktoś tam napisał, że przypomina Paco Rabanne One Million. Zaraz sprawdzimy, czy przypomina, bo Paco Rabanne One Million znam.
Playboye są intensywne. Jak Adidasa na przykład psiknąłem 5 razy, to Playboya wystarczy 2 razy psiknąć. Jeszcze nigdy nie miałem tak, żeby brakowało. Co prawda szybko się ulatnia, ale jest bardziej intensywny. Żeby poczuć tą samą intensywność, to Adidasa trzeba 6 razy na przykład, albo 5, a Playboya wystarczy 2 razy. Mniej więcej te zapachy trzymają tyle samo na skórze, czyli 2,5, może 3,5 godziny. Na ciuchach trochę dłużej. Tak gadam, żeby przedłużyć czas, bo chciałem zobaczyć, jak się rozwinie na ręku. Dobra, co w nim czuć? Kurczę, szczerze to czuć w nim jakąś sztuczną skórę. On chyba jest, nie wiem, może jest zepsuty. Poczekajcie, muszę się zastanowić, bo dziwnie pachnie. Chyba że tak pachnie ten Generation. Czuć w nim sztuczną skórę, plastikowego ananasa, jeżeli tak w ogóle może być, że plastikowy ananas. Nie wiem, dziwne, jest bardzo sztuczny. Poczekajcie chwilę, zapauzuję. No tak, z tym komentarzem polskim na fragrantice.pl jakiś użytkownik też napisał, że oddychaj płytko, jak się nim psikasz, w trosce o swoje płuca. To by się zgadzało, bo dziwnie zaczął pachnieć. Jest bardzo syntetyczny. Faktycznie jest cień słodyczy, cień paproci, może. Brak cienia klasy i jakości. To by była prawda. Natomiast na amerykańskiej fragrantice.com ludzie chyba go chwalą. Ale no, zależy kto co lubi. Jeżeli lubicie coś za 2 dychy to jest chyba, z tego co pamiętam, 20 zł kosztowało. Chociaż będą drożały, bo to już jest końcówka serii. Jeżeli chcecie poczuć sztuczny ananas na bazie sztucznej skóry z dodatkiem plastikowy ananas z dodatkiem sztucznej skóry, dziwnego cynamonu i chemicznych fasoli, tonki, wanilii, to możecie sobie go kupić. No, to by było na tyle. Dzięki za uwagę.